Wielkopolski Fundusz Faktoringowy. Zamień faktury na gotówkę. To jest pan Tomasz, który prowadzi hurtownię materiałów budowlanych. Hurtownia pana Tomasza wyróżnia się szerokim asortymentem i szybką realizacją zamówień. Powszechną praktyką jest, że odbiorcy płacą panu Tomaszowi za faktury w odroczonym terminie płatności. Często musi czekać nawet trzydzieści do sześćdziesięciu dni, zanim dostanie gotówkę. Czasem odbiorcy przeciągają ten termin jeszcze bardziej i zalegają z płatnością. I tu pojawia się problem. Panu Tomaszowi brakuje gotówki. A przecież gdyby nią dysponował, mógłby lepiej planować swoje wydatki, zwiększyłby ilość zamówień i pozyskał dodatkowych odbiorców, zawsze terminowo rozliczałby się z dostawcami, nie musiałby się martwić, skąd wziąć pieniądze na bieżące płatności. Jest na to skuteczne rozwiązanie. Faktoring w Wielkopolskim Funduszu Faktoringowym. Faktoring to usługa przeznaczona dla firm wystawiających faktury z odroczonym terminem płatności. Po dostarczeniu towaru odbiorcy i wystawieniu faktury przekazujesz ją do Wielkopolskiego Funduszu Faktoringowego, który od razu wypłaca Ci gotówkę. W dodatku Fundusz Faktoringowy zajmuje się monitorowaniem płatności, więc nie musisz się martwić, czy kontrahent zapłaci. Pan Tomasz skorzystał z faktoringu. W ten sposób nie tylko uzyskał dodatkowe środki pieniężne na rozwój firmy, ale też umocnił swój wizerunek na rynku jako wiarygodnego i terminowego kontrahenta. Teraz pan Tomasz może spać spokojnie, gdyż poprawiła się dyscyplina płatnicza odbiorców, a jego firma rozwija się bezpiecznie. Faktoring to proste i wygodne rozwiązanie. Nie czekaj dłużej. Skorzystaj z oferty Wielkopolskiego Funduszu Faktoringowego i zamień faktury na gotówkę.